Hej, ale lag był. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z G T A cztery. Co ten gościu ucieka? Od policji ucieka gościu. W szóstym odcinku z G T A cztery. Ostatnim razem.
Suspect is on foot. Damn, you really gotta run?
Ciekawe, czy ja bym mógł mu pomóc. A to jest ciekawe, bo to jest jakiś taki event. On się chowa?
Эй, смотри, куда прешь!
I co, co z tym policjantem?
Присматривай за ним, что-то с ним не то.
A, policjant zniknął. On sobie uciekł. O nie.
You what is this experience?
Szybko go zlejemy. Chwila, chwila, chwila.
If it is a fight, we must have.
Takim wszystkim się jeszcze innym bił. O, pod kół? Chyba. No jeszcze raz. Ucieka, ucieka. Jak się bił z... pod kół? Co jest?
You had enough?
Co jest?
You still think I'm screwing around?
No.
Don't get up!
Dobra. Dobra. Mamy misję u Romana. Tego tam się udamy. Wezmę jakieś może fajne auto. Tym w sumie nie jeździłem. Ej, czy ten gość nie wygląda tak samo?
Please make a U-turn where safe.
Chyba nie. Bezpieczny zakręt.
Turn right.
Chwila, tutaj. Radio, te tematy. Dobra.
In two hundred yards, turn left.
Jak to włączyć? Już nie mam pełnego zdrowia, ale to jest misja Romana, to chyba nie będzie taka yy, ostra.
You have arrived.
Dotarliśmy do celu. Jaka misja? Wujek Vlad. Okej. Okay. Vlad znowu.
Hey, what's wrong?
Yeah, cousin. Bullshit.
What's bullshit?
W tle mapa G T A cztery tutaj.
Mallory.
Oh, what about her?
I like her. I really like her.
But you keep messing around with other women.
Yeah. No. I think she's messing around with Vlad. I saw his car parked outside her place the other day.
Yeah.
You knew?
I had suspicions.
You fucking knew?
What was I going to say?
You knew my woman was banging this warthog and you didn't do anything? You didn't say anything?
I didn't... I didn't know.
You're an asshole, Niko Bellic! A disloyal user! After what I did for you, you dick! You fucking dick!
I'm sorry.
Screw you!
All right, so you want me to deal with it right now?
No. Sit down.
No! I'm not going to stand here and have you call me disloyal. You might let some Russian asswipe bang your woman, but I won't.
But you fucking did!
That was before I knew you cared. You always were a hypocrite.
Niko, wait, don't do anything stupid. Wait for me!
Roman jedzie z nami. Jedzie z nami Roman. I czy my jedziemy się pozbyć Vlada? I teraz pytanie tym...
Wiecie co, tak, taksówką ironicznie.
Tell me you're just blowing off some steam. You're, you're going for a little drive.
Ironicznie powiedziałem, ikonicznie.
You're going to leave Vlad alone, right?
Się zamyśliłem.
Don't do anything stupid, cousin.
<laughs> Jak te radio wyłączyć?
Nothing is stupid as letting that fat swine give it to Mallory.
Hey, it happens. I, we, we have an open relationship.
X? C?
I do my thing, she does hers. Uh, maybe next time I might watch them at it.
Ej, umiałem wyłączyć radio kiedyś, ale już tego nie potrafię.
Oh, don't watch his fat, hairy, sweaty back going up and down.
Dobra.
I can't take it. How can she do this?
Scrollem.
I knew you cared. I have to do this.
Z, X. Dobra, już dojechaliśmy.
Wait, Niko, you have to think this through.
Oby nie było copyrighta. Nie wiem, czy tutaj jest copyright.
Stay out here. Let the big boys have their conversation inside.
Duzi chłopcy teraz będą rozmawiać. O kurde.
Give me a drink. Anyway, я говорю про капусту.
Got it.
Зачем нужно жрать капусту, если есть картошка?
Hey, Vladdy boy, I'd like a word with you.
<laughs> Картошка! What are you doing here? Did I summon you? Boy?
I told you to stay away from Mallory.
Ah, go away!
And now Roman is upset.
Oh, Roman is upset.
Excuse me.
<laughs> Do you think I give a fuck, peasant? Oh, there he is. Hey, fat, sorry you're so upset.
O, jest i Roman.
Oh, poor fucking whore.
Hey, Vlad, can't we just talk about this?
Hold on.
<laughs>
You stay away from Mallory.
I must be hearing things. I could have sworn for a minute this ratty little yokel told me what to do. <laughs> Did you hear that, boys?
Yeah.
Now, get them out of here!
Będziemy się bili, a nie mogę ich...
Get back outside, Roman.
Rozstrzelam ich po prostu. Szybko! Drzwi, co ja robię? Myślałem, że tam są drzwi. Nieśmiertelny jest. O nie, o nie, o nie, o nie, on miał swój samochód.
We're both going after him, Roman.
A szybko, szybko, żeby misji nie ten przewalił. Aż tak się nie spieszę, dobra.
All right, he's running away. We win. Let's go home.
I'm not walking away until this thing is finished.
Ucieka od nas. O kurde, ktoś na pasach biegnie.
It is finished. He's running. We won't see him again.
He'll come back. The only thing that will hold him down is six feet of dirt.
Forget about Mallory. Plans change.
Co ty gadasz, Roman? Gada głupot, no.
You know, when Vlad is done with her.
Grow a fucking spine. You think Vlad won't come after us when I am chasing him like this? I have to end it, here and now.
O kurde.
Shit, I don't like this.
O kurde.
Fuck, fuck.
On musi to już zakończyć. Niko zabije Vlada. No nie pierdziel, to jest zeskryptowane gówno.
Fuck off.
O, też się rozbił, też się...
Keep your head down. I'm going to finish this.
Stop, Niko! Shit!
Przepuść mnie.
You've killed yourself and your fucking yokel! You think you can get away with killing me?
I guess I'll find out.
You think this is worth it? You're throwing you and your fatty cousin's lives away for that bit of Puerto Rican chocha!
I'm throwing your life away, prick! We'll do all right.
My friends will track you down! You won't last a moment!
I'll last longer than you will, shithead!
Fuck you! I wish I could be there to watch Mikhail cut your peasant balls off! You've killed yourself and your cousin, yokel.
Jeśli posiadasz pistolet, możesz wykonać egzekucję na określonych postaciach.
You are dead man.
Ale jak to wygląda?
Mikhail Faustin thought of me as a brother. He will get revenge.
Na razie wyceluj w niego i strzel w trybie zablokowanego widoku.
You're nothing in this city. You will be crushed.
To jest ten zablokowany widok?
You've killed yourself and your cousin, yokel. You are dead man. Hove Beach is a small place.
No jest egzekucja.
My friends will find you.
You were the stupid one, Vladdy boy. Nobody fucks with my family.
No, powiem tak, no Niko. <clears throat>
Ah, you're a big boy, Vladdy.
Niko! Niko!
Ah. Well, I guess this is over.
What have you done?
What does it look like?
We're dead!
No, he's dead. We're fine.
He has powerful friends. Serious people. I told you to be calm, you halted and jumped!
I am calm. He tried to kill us. He screwed your girlfriend. What do you expect? I give him a massage?
Shit! Shit! Shit!
No mocno tutaj <clears throat> się dzieje.
Uh, when I was in the army, we were going on a mission to ambush a squad would killed a lot of innocent people. They were our enemies. But we never did it. There were fifteen of us, all boys from the village. But one of us betrayed the group. It was a setup. For money. Twelve people died. Three escaped.
Co Niko, Niko był w tej trójce?
I know the traitor was not me. So for ten years, I've been searching for the other two.
One of them leaves here.
Why are you telling me this now? Do you always get sentimental after you kill people?
You kept asking.
Wonderful. You're here on some revenge mission for something that happened ten years ago, and you don't care whose life you ruin anyway.
No.
Well, what?
I don't know. I just want to know why they did it.
A to jest takie chyba miejsce publiczne, to chyba widać te zwłoki w ogóle, że gadają.
Well, right now, I don't think you're going to find out. Let's hide the body, at least for a while.
Tak mi się wydaje.
Put him in the river.
Tam jakieś bloki z tyłu chyba?
Mikhail Faustin is going to kill us. Shit.
Zresztą... O, już chyba ktoś to
We should get out of here.
You go.
zgłosił.
I'll catch up with you later.
A co, do wody go wrzucam, czy co? Faktycznie wrzucił go. Oto zapis. No, o, czy to czy może zdarzyć się, że zatelefonuję do kogoś. Yy, wątek kampanii do przodu szybciej niż mogłoby czekać na sygnał do tej osoby. Czyli co? Aha, i teraz nie mamy misji w takim razie, obstawiam. Nie, jesteśmy tutaj. Tutaj Vlad zginął tutaj. Dobra. Dobra, no to do kogo możemy zadzwonić? Tak z ciekawości zadzwonimy. Yy, jak to się książka... Ty, Michelle. Michelle, o nie, nie, nie. Michelle to jest ta.
Hey, Michelle, it's Niko.
Czy nie?
You want to meet up?
Sure, I'd like that.
Nie, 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 nie. Ja pierdzielę. On mnie teraz nienawidzi. Jeżeli nie... Ja pierdzielę, no nie wiem. Co, jechać na tą randkę mam? Wiecie co? Nie mamy teraz misji. Gdybym pewnie zadzwonił do kogoś innego, by była. Ej, ale fura fajna.
Oh, shit!
Ja sobie wezmę. Dobra, podjedźmy na tą randkę.
Don't be stupid. Come on, out.
Czy jak to tam to określić? Chciałbym ją podbić właśnie. Jak te... A, wiem jak radio włączyć. Dobra, powiem wam taką rzecz, tylko... Że nie wiem za głośno gry czasem. Czekajcie. Bo tak przegazowałem. Trosz... Troszeczkę. Najwyżej napiszecie, jeżeli jest ten... Roman.
Niko, Niko, are you there, cousin? Roman, I'm here. What are you doing? Why do you whisper? I am on Tesla Street, near Perestroika.
Restauracja.
Come, Niko, quick.
I zobaczcie na to. Czy tu nie da się do tego wejść? No nie, no to normalnie powinno być.
Dinner. A szkoda, bym co odkrył. Bym wiedział na przyszłość, jakby jakieś misje były. Ale wskoczyłem. Roman potrzebuje szybko pomocy. Czemu? No ale wiecie co? Walić tą misję, przecież nie ukrywajmy.
Ten yards.
To pewnie będzie nudne. To pewnie będzie nudne. A Roman potrzebuje pomocy. Wcześniej też miałem taki wybór w którymś ze starszych odcinków.
Turn right.
Sprzed tej takiej przerwy miesięcznej.
In two hundred.
Eee...
Turn left.
O, szybko zasuwa to auto. Też miałem decyzję i wybrałem właśnie, żeby Romanowi pomóc. I dobrze, no.
Ten yards. Turn right.
Szybko zasuwam.
Great.
Tum, tum. Fajny dźwięk.
You have arrived.
Dobra. Zbrodnia i kara.
Where are you, Roman?
Psst, Niko.
<laughs> Roman, what are you doing in the dumpster, man?
Chowa się.
Are they there?
What are you talking about? Get out of there, man.
I'm freaking out, man. I'm being followed. I saw them.
Don't be ridiculous. You're being paranoid.
I'm being...
O nie.
Fuck you. Fuck you! Everything was fine, and then you show up, and now we're dead. Because Faustin is a psychopath. He's going to kill us because we killed Vlad. Vlad was his man. That's how it works. You kill their guy, they kill you!
Wiesz co, już ta gra się dopiero zaczyna. Teraz się zacznie.
Roman, get out of there, man.
Vlad był początkiem i musi jakoś fabuła iść dalej, nie?
Listen to me.
Musi mieć rację Roman.
Vlad was a piece of trash. They don't care about him. All they care about is making money. So, we say we work for them. Now get out of there. You smell like cabbage.
I don't want to, man. I'm shitting myself. Oh!
Get out of the dumpster, Mister Fat Man. Come on, Fatty. The boss wants a little chat.
No także teraz się zaczyna. Jeden gość nas porobił. Moniko nie uwierzył.
Uh,
Wake up!
<laughs>
We had to gag him to stop the screaming. You shouldn't have brought them here, Andrei.
Why not? You've been a bad boy, Mister Balkan. And the boss is not happy.
Panie Bałkan.
oh no, <laughs> I shit my pants.
Not yet, but you will. Who are you working for?
Uh, my cousin, Roman. Don't be an idiot.
<laughs>
That's not good enough. I'm gonna saw off your fucking arm. Speak!
Okay, okay. Your dad likes it up the ass. What do you want me to say, huh? <laughs> Ah! Oh!
Ała.
<laughs> Oh! Uh,
Very funny. Do you think you're so smart?
uh, no! I'm tied up in the basement a long way from home, where some ape threatens me with a hacksaw. So no, I'm not that smart.
Shut the fuck up! My fucking wife is watching television!
<laughs>
Good Lord. What are you doing?
Nothing. I mean, I was finding out who he is.
And? Who is he?
He is his cousin.
You were about to cut up some guy in my house, making all that noise to find out he's his cousin. Where did you find this idiot?
He was a friend of your sergeant when we were in Vladivostok.
He's an imbecile. So, Niko Bellic, you think it's okay to kill my employees?
If he is an asshole, yes.
Oh, I agree.
Czy...
Asshole, look at me like I'm a piece of shit.
Боже мой.
Now listen, Niko Bellic.
Po rosyjsku on powiedział?
You are very lucky Vlad was an idiot. The only reason I keep him around is because I fucked his sister.
Okej. Eee, ten gość jest porąbany.
You owe me. I got some dickheads in my neighborhood trying to run a shipment, yeah?
And we found a buyer for the T Vs.
Ten gość jest chyba taki bardziej porąbany jak Vlad.
Yes, a buyer. But you got to get them for us so we can make the sale.
Can you untie Roman?
Хорошо.
Shut up, Roman.
Shut up!
Roman, shut up!
Shut him up!
What do you want me to do?
Shut up, Roman!
He's just screaming.
Shut the fuck up!
That's it. I can't make him shut up.
Roman, shut up!
I'm telling him to shut up.
Fuck!
Mikhail!
Ja pierdzielę.
Stop shooting people, you maniac!
My wife doesn't like when people shout!
Whatever! You better get those screens soon!
Or I will personally pull your cousin's stitches out, one by one, and watch his guts spill onto the floor!
Czemu ten Roman krzyczał, nie?
Clean this shit up!
Listen, we'll take care of your cousin, but you better get a police car. And then you call me.
Roman, Roman!
Go, go, go. I, I'll take care of him.
Fuck!
Okej. Jesteśmy w całkiem wyglądającym bogatym miejscu. Jakaś taka fura by się przydała fajna. Muszę ukraść. A policja jedzie akurat ty. No to widzę taki ładny wóz. Zatrzymałaś tutaj. Aha, bo ja mam ten radiowóz zdobyć, to wygląda, jakby to było ustawione. Ja chyba biorę ten radiowóz. Coś mówili o radiowozie, akurat się skupiłem. Albo na gadaniu moim własnym, albo... Wezmę ten radiowóz. Tak, miałem radiowóz zdobyć.
I have the police car. What now?
The van is driving around South Broker. Pull it over, take it to our lockup on Dukes Drive.
Fajny samochód taki.
Be more specific. How many vans you think there are in South Broker?
That is a problem for you and your cousin, not me. Keep pulling vans over until you find the T Vs. Goodbye.
Okej, czyli muszę znaleźć telewizory. No pewnie to nie będzie najbliższy, no ale trzeba po kolei, nie?
No, ogólnie to jak to nagrywam jest szesnastego stycznia. Ten film pewnie będzie osiemnastego stycznia. Ale powiem wam... Proszę się trzymać. Że trzydziestego stycznia wychodzi Spider-Man dwa na komputery, P C. I no, może coś, jakaś seria?
Get out of there, you're fucking dead.
I ain't got nothing. You wasting your time.
Show me the back. You carrying T Vs?
Hey, you got bad information, brother.
Fuck, get out of here.
Ale jak to, że tak goście w takim ubraniu, nie? Niko? Na chwila. Kolejny jest tutaj, no jak nic to będzie trzeci, obstawiam, ale jadę tu. Po kolei, żeby nie okazało się, że ten w błędzie jestem. No, także jestem ogólnie gigafanem Spidermana, pewnie po profilowym na YouTubie widać. I byłbym w stanie nagrać to, jeżeli chcecie. Muszę dać znać. Ale też jeżeli właśnie kogo to nie będzie obchodziło, to sobie po prostu samemu ogram, bo ja jestem fanem Spidermana i na spokojnie sobie ogram. Ale na YouTube'a też bez problemu mógłbym to nagrać, bo
I can snort meth in but I have to stand outside to smoke.
policja jest przede mną w ogóle. Dla mnie to nie byłby problem, jeżeli ogląda te tematy, nie?
Come out real slow, shithead.
Man, I pick up shipment yet.
Are you carrying a shipment of T Vs?
No T Vs, buddy.
Nishta sranje.
No T V's buddy. No dobra. Czyli tak jak myślałem, ta najdalsza... Gdzie jest ta trzecia furgonetka? Bo jeszcze nie wsiadłem. Teraz się pojawiła. Jedziemy tutaj. Czemu nie mogę... O, zaznaczyłem. No, a jeżeli macie jakieś pomysły na grę, serię, nie ma problemu, piszcie, ja to nagram. W sensie... O kurde! Sorry. W sensie... Muszę mieć tą grę, albo ewentualnie musi być gigatania. Bo właśnie z... oszczędzam na tego Spidermana. I ten pojazd zmienił swoją lokalizację tutaj. Proszę się zatrzymać. On będzie chciał pewnie odjechać, co? Jest ich dwóch.
Get the fuck out of here.
I wouldn't do this. Kenny Petrovic is looking after this truck.
Show me you don't got any flat screens in the back.
Kenny Petrowicz?
This is a big screw up. You ain't taking these.
Policja nie... Ten... Tutaj muszę je zawieźć. Ale chwila. Ja nie wiem, czy to się na mapie zaznaczy. Powinno. Zgub policji. O mój Boże. Jeszcze ganianina do tego. Do tego się na mapie pewnie nie zaznaczyło. Dobra, to jest jedna gwiazdka. Jak się skupię, to może tym szrotem ucieknę. Aha, na moście są. Bo to działa... O, tak. Bo to działa tak, że to blokuje nam mapie mosty, tak. Orki. Nie to chwilę. Czy to się na mapie zaznaczy, czy może nie? Dobra. Eee, jedziemy. Mimo wszystko. A, fura tam była. Eee, zauważyłem też, że na moich nagraniach mówię takim głosem. Nie wiem, czy takim ten. No, nie wiem, czy to zrozumiecie. Może nawet teraz się zdarzyło. Muszę mówić głośniej. Taki mam wniosek. Mówić głośniej, nie tak jakby pod nosem, o ja to nazwał pod nosem mniej więcej. No to wiecie, to jest do nauczenia się, nie? Do trenowania. <clears throat> Dla mnie to jest takie niekomfortowe na początku, ale z czasem mi się wydaje, że jak każdy inny youtuber y, idzie się tego nauczyć. Faust, nowy kontakt. Dimitri. Też kolejny kontakt będzie?
I've left the van where you say. How's Roman?
I co się dzieje z graffiti?
He's okay. A little scarred, but okay. You did good. Mikhail needs someone like you. Stop by and see him sometime.
<clears throat> No i ten cały Mikhail, nie ukrywam, popapraniec pieprznięty jest, nie dość, że zabił swojego człowieka. W sekundę mu odebrał życie, to jeszcze Romana postrzelił, no. Nie spodziewałem się akurat tego. No, ale Roman krzyczał, nie? I to, nie wiem, co z tymi graffiti, czy coś się stało. Nie tak, no, ale jak właśnie randki nie ma, mam nadzieję, że się nie obraziła ta Michelle. Pomyliłem z Mallory, pomyliłem imiona. No i tak, to by było na tyle w tym materiale. Powiem tak, w tym odcinku było, o nie, dużo się działo w tym odcinku. Mówię, wiesz, czekałem na ciebie, czekałem na ciebie, a ty się nie pojawiłeś. Wypadła ci jakaś ważniejsza sprawa, miło było wiedzieć, co robisz ze swoim czasem. Dzwonić, kurczę. No, przypadkiem zadzwoniłem, nawet przerwałem w połowie rozmowy. No i jednak zaliczyło się ten. Dobra, wiecie co? To było na tyle w tym materiale. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie ocenę, komentarz, subika. Wszystko mile widziane. I trzymajcie się i cześć.